26 marca, Iwona Domagała, zapraszam na sport. Dopiero po 7 spotkaniach poznaliśmy brązowego medalistę Polskiej Ligi Hokeja. Niestety, mimo zaciętej walki nie będzie nim JKH GKS Jastrzębie. Hokeiści z Jastora, podobnie jak przed rokiem, ulegli Unii Oświęcim.
Wielu kibiców, którzy opuszczali Jastor po szóstym przegranym 3-4 meczu z Unią, zgodnie twierdziło, że właśnie to spotkanie zadecydowało o trzecim miejscu. Jastrzębianie nie wykorzystali szansy i jak to zwykle w sporcie bywa, w ostatnim meczu, który odbył się w miniony poniedziałek, szczęście uśmiechnęło się do rywali. Podopieczni Jerzego Reznara byli wspierani w Oświęcimiu przez grupkę około 100 kibiców, ale i to nie pomogło. Jastrzębianie przegrali 2-3, tracąc decydującego gola w 39 sekundzie doliczonego czasu gry, gdy Jerzy Gabryś pięknym strzałem w okienko pokonał Kamila Kosowskiego. W ciągu regulaminowych trzech tercji również nie brakowało emocji, a inicjatywa przechodziła z rąk do rąk. Pod koniec meczu praktycznie w pojedynkę do dogrywki doprowadził wspomniany Kosowski, ale trzeba również przyznać, że nie popisał się przy drugiej bramce dla gospodarzy, gdy przepuścił krążek między nogami. Bramki dla naszego zespołu zdobywali Adrian Labryga i Mateusz Danieluk. Porażka w Oświęcimiu oznacza, że Jastrzębianie zajęli czwarte miejsce w lidze. To jednak nie koniec hokejowych emocji w tym sezonie. 31 marca i 1 kwietnia na Jastorze reprezentacja Polski z zawodnikami JKH GKS w składzie podejmie w towarzyskim meczu Słowenię. Będzie to element przygotowań kadry Wiktora Pysza do Mistrzostw Świata w Krynicy.
Solidnie odmłodzona drużyna GKS Jastrzębie po raz drugi z rzędu wygrała spotkanie. Po zdobyciu podokręgowego Pucharu Polski podopieczni Grzegorza Łukasika wygrali na wyjeździe 3-0 z Walcownią Czechowice-Dziedzice.
Mimo sporej straty punktowej do lidera piłkarze GKS Jastrzębie zdają się jeszcze nie mówić ostatniego słowa w kwestiach awansu do trzeciej ligi. Młoda ekipa Grzegorza Łukasika odprawiła z kwitkiem drugą drużynę z rzędu, tym razem w ramach rozgrywek ligowych. Wspierana przez sporą grupę swoich kibiców Gieksa wygrała na wyjeździe z walcownią Czechowice-Dziedzice 3-0. Przewaga gości ani przez chwilę nie podlegała dyskusji, a sytuacja na boisku była diametralnie różna od tej z pierwszego meczu obu zespołów, zakończonego remisem 1-1.
Bramki dla naszego zespołu strzelali Bartosz Hajczuk, Marek Sobik i kolejny nowy nabytek zespołu z Harcerskiej, Kamil Pancer. Warto odnotować, że szczególnie dobrze zagrał Hajczuk, który nie tylko zdobył gole, ale również asystował przy trafieniu Sobika. Zawodnik ten ponownie pojawił się w Jastrzębiu po pobycie w Olimpii Grudziądz i Resovii Rzeszów. W spotkaniu nie zagrał Kamil Jadach, popularny Carlos doznał lekkiej kontuzji. Za tydzień GKS Jastrzębie zagra na wyjeździe z Nadwiślanem Góra. Mecz zostanie rozegrany 1 kwietnia o 15. Oby rozpędzeni piłkarze Łukasika zmazali plamę sierpniowej klęski 0-6 przy Harcerskiej.
Jastrzębski Węgiel awansował do półfinału siatkarskiej Plus Ligi. Pomarańczowi po ciężkich bojach wyeliminowali Delektę Bydgoszcz. W środę i w czwartek jastrzębianie podejmowali rywali w hali widowiskowo-sportowej i oba spotkania wygrali.
Trudno wyobrazić sobie sukcesy Jastrzębskiego Węgla w bieżącym sezonie bez udziału Michała Łaski. Włoch z polskim paszportem jest liderem i filarem ekipy pomarańczowych. To on, zdaniem wielu obserwatorów, jest również ojcem awansu zespołu do czołowej czwórki Plus Ligi. Jastrzębski dwukrotnie w tej rywalizacji przegrywał z Delectą 0-2 i potrafił wyciągnąć wynik na 3-2. Nie inaczej było w środę, gdy Stefan Antiga i spółka roztrwonili przewagę. W czwartek rozdrażnieni porażkami i zmęczeni grypą goście byli tłem samych siebie, co skrzętnie wykorzystywali gospodarze, wygrywając 3-1. Brylował oczywiście Łasko i to on zgarnął nagrodę dla najlepszego zawodnika meczu. Z dobrej strony zaprezentował się również Russell Holmes, który raz po raz punktował z zagrywki. Jednak po pokonaniu Delekty, która prezentuje poziom podobny do Jastrzębskiego, na pomarańczowych czeka wyzwanie o wiele większego kalibru. W walce o finał podopieczni Lorenzo Bernardiego zmierzą się ze Skrą Bełchatów.
Najlepszy jastrzębski długodystansowiec Damian Zawierucha zajął 8. miejsce w półmaratonie dookoła Jeziora Żywieckiego. Zawodnik klubu biegacza Mosir stracił do zwycięzcy z Kenii zaledwie 6 minut. W Żywcu poza Zawieruchą pobiegło jeszcze kilkunastu jastrzębian. 17 medali zdobyli reprezentanci Jastrzębskiego Centrum Sztuk Walki Keiko podczas Mistrzostw Polski w Taekwondo w Dzierżoniowie. Podopieczni Brygidy i Ryszarda Bizoniów wywalczyli aż 11 złotych krążków i zdominowali kategorię dzieci. Marta Wullert z sekcji terenowej Wigor działającej przy Zespole Szkół nr 9 zdobyła 3 medale Europejskiego Mitingu Olimpiad Specjalnych w łyżwiarstwie szybkim, który odbył się w holenderskim Heerenveen. Trenerem Marty Wullert jest Jarosław Gilga. W pierwszym meczu rundy wiosennej Granica Ruptawa zremisowała bezbramkowo w Lubomi z miejscową Silesią. W ekipie trenera Franciszka Krótkiego poza Adrianem Bieleckim, Błażejem Pawliczkiem pojawił się jeszcze jeden były gracz GKS Jastrzębie, Marcin Bednarek. Biały Miś oficjalnie zakończył sezon kąpieli zimnowodnych. Na uroczystym spotkaniu prezes Jan Piłat podsumował sezon i wręczył podziękowania przedstawicielom instytucji oraz osobom, które zasłużyły się dla klubu. Minutą ciszy uczczono pamięć zmarłego w lutym Stanisława Waszkiewicza.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny sport już za tydzień.